Wielcy smakosze, świąteczni, wielkanocni żarłocy. Wyrównałem sobie szansę, stanąłem na takim podwyższeniu, bo oto ze mną wielkanocny zając, mój kolega. Kiedyś wyglądałem tak jak on, teraz z biedy troszeczkę schudłem. Zającu wielkanocny, co jest ważne na święta wielkanocne? Proszę nam powiedzieć dekalog, czyli 10 rzeczy, bez których święta nie mogłyby się obejść.
No to kiełbasa biała surowa, szynka pieczona, szynka wiejska, pieczeń z owocami, chlebek, żurawinka,
Raz, dwa, trzy. Pieczeń z owocami jakimi? Chlebek jaki? Wiejski, czarny, biały, jaki jest?
biały, biały, ciemny też, zależy kto lubi jaki chleb.
Biały chleb, tak? I co tam jeszcze mamy?
Majonez do jajeczek, ćwikła do białej kiełbaski, chrzanik do białej kiełbaski i ciepła kobieta.
Proszę Państwa, ta ciepła kobieta na wieczór czy rano zawsze jest potrzebna.
Na wieczór.
Zając mówi o ciepłej kobiecie, a żona stoi z tyłu. I co na to?
Nic. O, schowała się.
Schowała się. Proszę Państwa, życzymy dużo jedzenia, dużo uśmiechu, dużo dyngusa i przyjemnych świąt wielkanocnych 2011. Do zobaczenia świątecznie za rok.